Po publikacji filmu otrzymałam pismo od pełnomocnika dealera, w którym żąda ode mnie przeprosin jego klienta, jak również zapłaty 1 000 000 złotych do 30 listopada bieżącego roku. Jeżeli tego nie uczynię, skieruję sprawę do sądu. Zrobi to za to, że w 13-minutowym filmie nie opowiedziałam pełnej historii, która działa się przez ponad 1,5 roku. Wierzę, że zrobią tak. Ci ludzie nie mają skrupułów. Dla nich liczy się zysk. Już raz mieliśmy nakaz od dealera do zapłaty za przegląd. Był to przegląd na 600 motogodzin, wykonany w siedzibie dealera, kiedy ciągnik był na jednej z kolejnych napraw. Ale że ciągnik był niesprawny, nie chcieliśmy tego zapłacić. Niestety, musieliśmy ze wszystkimi kosztami, bo im się należało. Tak samo jak pracownik producenta złożył zawiadomienie na policję, że mój mąż go nęka i że on się go boi. To był człowiek, który organizował naprawę i do męża pierwszy się odezwał, z mężem wymieniał korespondencję SMS-owo i mailowo, ale kiedy ciągnik był niesprawny, urwał z nim kontakt. W komentarzach mówicie, abyśmy walczyli. Ale to, co ta sytuacja zrobiła z moją rodziną, nie da się opisać w żadnych słowach. Ja chciałabym tylko powiedzieć Wam, że przed zakupem ciągnika powinniście sugerować się tym, co napisał nam pełnomocnik producenta. Racjonalny nabywca przed poniesieniem kosztów rzędu ceny ciągnika podejmuje swoją decyzję na podstawie innych kryteriów, takich jak cena, warunki techniczne, dostępność produktu czy też koszty serwisowania. Strategia korporacji w zakresie zakupu ciągnika ma dużo niższe znaczenie od powyższych czynników. My, wybierając ciągnik, sugerowaliśmy się tym. A otrzymaliśmy to.
Welcome to PLO Assistance.
We will connect you as soon as possible. Please note that calls may be recorded for quality and schooling purposes.
Service 24, Daniel, hallo? Hallo?
Chciałabym uzyskać pomoc w sprawie niesprawnego ciągnika Massey Ferguson.
Ja, ist noch immer die falsche Nummer.
Können Sie mir sagen, wo ich angerufen habe?
Ja, Service 24, wie vorher.
Kiedy dzwonimy na ten numer, łączy nas z Assistance w Austrii. W komentarzach też zachęcacie nas do założenia zbiórki, abyśmy zebrali pieniądze na walkę w naszej sytuacji. Ale ja wiem, że każda z tej zebranej złotówki pójdzie do kieszeni bogatych ludzi. W to miejsce lepiej wesprzeć kogoś, kto naprawdę tego potrzebuje. Chociażby naszych znajomych, którzy 23 listopada w wyniku pożaru stracili dach nad głową. Potrzebują uzbierać 200 tysięcy złotych, które przeznaczą na budowę domu, aby móc gdzie mieszkać.